Chcę brownie Mercedesa, a może lepiej Porsche, a może lepiej sernik.
Nicole, obudź się. Nicole, co ci się śniło? Powiedz.
Stanęłam przed trudnym wyborem.
W takim razie chcę cię dziś uszczęśliwić. Nie będziesz musiała dokonywać żadnego wyboru. Dzisiaj filmujemy, jak Kiki będzie rządzić twoim dniem.
O, czyli dzisiaj odpocznę, tak?
Nie myśl, że dzisiaj będzie łatwy dzień, bo przygotowałam dla ciebie testy, które będą bardzo, bardzo trudne. A teraz chodźmy spotkać się z Kiki. <laughs> Przedstawimy wszystkim Kiki, kto jej jeszcze nie zna.
No dobrze, wstaję.
I zaczniemy nasz pierwszy wybór.
I tak, ziomki, kto jeszcze nie zna, poznajcie Kiki. Najbardziej atrakcyjna i czarująca. Oczywiście po mnie. Jest taka biała i puszysta i zawsze brudna.
Dzisiaj będzie naszą aktorką i będzie dokonywała wyborów za ciebie.
Kiki, spójrz, teraz dokonasz wyboru. Dam ci za to kości, a potem się pobawimy. Ale jeśli wybierzesz coś normalnego.
<laughs> Nicole, nie sądzę, żeby to zadziałało.
Nie, to zadziała. Spójrz na nią, zobacz, jaka teraz jest dla mnie miła.
Zadziałało, więc może jej po prostu kości. Oto ona, brawo.
Ale to tylko za dobry wybór.
Nie przekupuj jej, proszę, wszystko musi być absolutnie uczciwe. I dokonujemy pierwszego wyboru.
Kiki dokona wyboru.
No dobrze, sprawdźmy, co tam jest. To nasza notatka i to... Nieciekawe, to normalna poranna rutyna. Kiki je tutaj swoje smakołyki, a my idziemy zobaczyć, jak Nicole dba o siebie, jak dba o swoją skórę z rana, co dokładnie robi.
Brawo, moja ty! I tak, ziomki, już zdążyłam umyć się swoją pianką. Zwyczajną, normalną pianką. Umyłam też zęby. A teraz nakładam o taki krem, bo mój tonik już się skończył. Mamo?
<laughs> Mamo, spójrz, skończyło się, tak?
Mój tonik się kończy, już prawie koniec. O, widzisz? Dlatego po prostu od razu nałożę zwykły krem. Dobra, ogólnie do czego one służą. No i w skrócie tyle, nałożyłam krem. No, a teraz trzeba go rozsmarować. Oj, nałożę krem, a potem krem ochronny. Nie no, muszę później nałożyć krem z filtrem. I tak, ziomki, teraz SPF. Mam taki krem z filtrem od La Roche-Posay. 50 bardzo mi się podoba. To nie pierwszy raz, kiedy z niego korzystam. Jest bardzo płynny, dlatego najpierw nakładam go sobie na dłoń, a potem stąd nakładam na twarz. Przy okazji w ogóle ma bardzo dobre filtry. W przeciwieństwie normalnych jest bardzo rzadkie. Widzicie? Trzeba go naprawdę dobrze nałożyć. Teraz nakładamy klej na rzęsy, musi wyschnąć i gdy będzie już taki biały, czyli wyschnie, pozostanie lepki, przyklejamy je do rzęs. Brwi to też bardzo ważna część mojego makijażu, chyba najważniejsza. Maluję je i maluję je pomadą z Benefit. Tak, teraz pomaluję tutaj trochę korektorem, a potem nałożę korektor na twarz. A potem wyjaśnię, dlaczego najpierw robię rzęsy, a potem to. Okej.
I tak, ziomki, teraz nałożę korektor pod oczy i na pryszcze. Najpierw wyjaśnię, dlaczego pierwsze co robię to brwi i rzęsy, a potem wszystko inne. Ponieważ kiedy robimy brwi i rzęsy, bardzo często dotykamy twarzy. Na przykład o tak. No i potem i tak trzeba poprawiać twarz. Jeśli mamy podkład i jesteśmy w pełni umalowane, to go po prostu zniszczymy. Dlatego lepiej najpierw zrobić rzęsy i brwi, a potem wszystko inne. Potem już nie musicie przejmować się tym, że dotkniecie swojej twarzy. Spoko. A jak na odwrót, to zobaczycie, podotykacie całej swojej twarzy. Tu polików ogółem wyjdzie słabo. Dlatego uznałam, że tak mi jest o wiele wygodniej. I tak, ziomki, mój makijaż jest skończony. Może potem jeszcze dodam coś na usta, ale na razie to wszystko. I jestem gotowa przejść do kolejnego wyboru.
Musimy też spytać, czy nasza aktorka jest gotowa. <laughs> Kiki, jesteś gotowa do następnego wyboru? <laughs> Idziemy z tobą. No cóż, ziomki, jesteśmy gotowi do kolejnego wyboru. I naszym kolejnym wyborem jest oczywiście twój wygląd, Nicole. I wymyśliłam trzy opcje. A teraz się im przyjrzysz, a my je zobaczymy.
I tak, mamy strój wieczorowy. I to będę musiała założyć?
No jeśli na to padnie, to tak. Jeśli to Kiki wybierze.
Tak, codzienny wygląd, no to jasne. I tandetny wygląd?
I tandetny wygląd, a teraz wybierzemy, co masz założyć. I w tym stroju będziesz musiała wyjść na zewnątrz. I Nicole! Wiesz, co ona wybrała?
Co?
Nawet nie wyobrażasz sobie, co wybrała. Codzienny wygląd. Nie wiem dlaczego, no Kiki! To nie fair! To nie fair. I zobacz, siedzi sobie i je coś smacznego. A Kiki ma codzienny strój, tak?
Kiki, ty tylko jesteś mądra.
Nie, Kiki, dzisiaj wybierasz zupełnie rzeczy nie w moim guście. Wolałabym, żeby to było tandetne, ale no cóż, przebierz się, Nicole, a następny wybór mam nadzieję, że już nie będzie tak łatwy, jak te, które były.
Mamo, jestem gotowa.
Słuchaj, Nicole, miałam mnóstwo zadań w przypadku wyboru albo tandetnego looku, albo wieczorowego. No, ale niestety Kiki wybrała typowy, codzienny wygląd. A do tego nie mam niestety dla ciebie żadnych testów, dlatego sugeruję, abyśmy przeszły od razu do następnego wyboru. I nasz kolejny wybór brzmi tak. Nicole, musimy teraz iść do sklepu spożywczego. I twój wybór będzie taki. Jak dotrzesz do sklepu? I tak. Albo podjedziesz wygodnym samochodem, albo wsiądziesz do wózka i sprowokujesz ochronę.
A kto mnie będzie woził?
Ja cię poprowadzę, nie martw się, zajmiemy się tym. Kiki! <laughs> Nie sądzę, żebyś zmieniła trajektorię. Nicole, jak myślisz, co było w notatce?
Coś trudnego.
A my odkrywamy naszą notatkę i otrzymujemy Do supermarketu podjedziesz wózkiem. Nicole, wiedziałaś? No co, nie wszystko może być takie łatwe. Dlatego przygotuj się na rozmowę z ochroną.
Mamy 1 euro, żeby wziąć wózek. Wsiądę do niego i pojedziemy na zakupy.
Który wybierasz, czerwony czy ten mały? Może ten?
Czerwony!
Dobrze, czerwony, tylko mi go podaj, Nicole. To co, ruszamy? Ucha, jak przejdziemy? Tylko spójrzcie na nas! Dobra, idziemy. Nicole się boi. Przejedziemy, przejedziemy, chodźmy.
Czemu to nikogo nie obchodzi?
Właśnie, dlaczego? To nie ochrona? O, chyba ktoś już coś mówi, tak?
Nie, mówią o włosach.
I tak, co weźmiemy, Nicole? Słuchaj, to było o wiele straszniejsze niż się wydawało. Dalej, co wybieramy?
A może zjemy z mamą trochę brokułów?
Tak, weźmy to, czego potrzebujemy w domu, czyli to na pewno będzie wiele warzyw. Co więcej, kolejny wybór będzie związany z jedzeniem. Weźmy coś smacznego. No cóż, przeszłyśmy już cały sklep i nikt nam nic nie powiedział. No dobra, teraz już wychodź.
Ziomki, to było o wiele łatwiejsze niż się wydawało. Tak się bałam, a to było po prostu banalne. Tylko siedziałam i już. Nikt nic nie powiedział.
Chociaż kiedyś mieliśmy z tego powodu sporo kłopotów. Złapali nas i prawie myślałam, że tym razem będzie tak samo.
No co, Kiki, myślałaś, że mnie wrobisz, że trudno mi będzie podołać temu zadaniu? Nie ma mowy. Nikt nawet nie zauważył. Banał.
Jesteśmy gotowi dokonać kolejnego wyboru. Kiki, jesteś gotowa na swój poczęstunek? Wybór będzie taki. Nicole, jaki dzisiaj będzie twój obiad?
Restauracja albo nielubiane produkty.
Albo... Tak, Nicole, mam w lodówce wszystkie produkty, których najbardziej nie lubisz i je zjesz. Jeśli ta piękna dziewczyna wybierze właśnie tą opcję. No co, Kiki, jesteś gotowa dokonać wyboru? Kiki, no chodź jeść. No co ty? Nicole, ta trajektoria, czy ona się dzisiaj w ogóle zmieni? Chyba jakoś musimy zmienić ułożenie. Następnym razem zmienimy zadanie i dokonamy wyboru. Trochę inaczej.
Tak, za każdym razem jest wybór z lewej.
Za każdym razem mamy wybór z lewej strony i jak myślisz, co teraz zjesz?
Jako że się uśmiechasz, to pewnie są nielubiane przeze mnie produkty.
Są to nielubiane produkty. Dobra.
Ale ona to drugie też zjadła.
Jest po prostu głodna. No cóż, Nicole, przed tobą zebrałam wszystkie twoje najmniej lubiane produkty. Te, których nie znosisz. A teraz zobaczymy, jak będziesz ich próbować. Co pierwsze?
Zacznijmy od papryki albo selera. Zacznijmy od selera.
Zacznijmy od selera. Nie smakuje ci, a ja ogólnie bardzo lubię seler. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzach, kto lubi takie warzywa.
Zmroziło mnie, nawet nie czuję teraz swojej twarzy.
No dobrze, to teraz możesz przejść już do drugiego.
Co to jest?
To jest kalafior.
Słuchaj, jest naprawdę dobry.
Ale nigdy go nie lubiłaś.
Nie lubię gotowanego, ale surowy jest dobry.
Szczerze mówiąc, takiego surowego nigdy nie próbowałam. Kto próbował tak kalafioru, niech pisze w komentarzu. Wszystko przeczytamy i damy serduszka.
Dobrze, naprawdę dobrze smakuje. Okej, teraz pogryziemy kalafior i teraz będzie papryka, która nie jest ani faszerowana, ani marynowana.
To po prostu słodka papryka.
Ach, słodka papryka. Faszerowana. Po prostu faszerowane naprawdę lubię.
To taka z ryżem i mięsem, tak?
Dokładnie tak. A takiej zwykłej nigdy nie jadłam.
Spróbuj.
Kiki, to przez ciebie. Kalafior smakuje lepiej.
Poważnie?
Nie smakuje mi.
Kolejny będzie brokuł.
I tak, brokułów nigdy w życiu nie jadłam. Ani gotowanych, ani surowych. Nic. Pachnie źle.
Dawaj, ja w sumie też nigdy nie jadłam surowego.
Muszę spróbować.
Więc smakuje ci.
Nie, to po prostu zwykłe zielone warzywo.
No i dobrze. I na koniec twoja najmniej lubiana rzecz to jest gotowany burak. <laughs> Nicole.
Dobra, opowiem to. Kiedy byłam bardzo mała, zjadłam chyba sałatkę z burakami i od tamtej pory nigdy więcej nie jadłam buraków. To najobrzydliwsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. A te to jakie są? Marynowane?
Po prostu gotowane.
Gotowane. Myślałam, że marynowane. Takich to nigdy nie jadłam.
No dobrze, śmiertelny wróg. Teraz Nicole zje gotowanego buraka. Dobra, dawaj.
Fu, nie mogę tego przerzuć.
Nicole, to jeszcze nie wszystko. Spróbowałaś wszystkiego oddzielnie, a teraz zmiksujemy to wszystko w blenderze. Każdy z tych elementów i wypijesz ten koktajl. Pies tak postanowił i tak będzie.
O Boże, jak to wibrowało. Nawet ja się przestraszyłam, kiedy ona zaczęła szczekać. Koszmar.
A teraz musisz to wypić. No i co, ziomki? Teraz już na pewno zabijecie to jedzenie.
Pachnie jak brokuły. Jak brokuły i buraki.
Tak, pachnie jakąś zieleniną, ale tak czy inaczej, Nicole, zrób to.
Może być tylko jeden mały łyk?
Chociaż jeden łyk. I będziesz wolna.
O, nigdy w życiu nie piłam czegoś tak okropnego. Ogólnie, ziomki, to same brokuły, smak zieleniny razem z gorzkim selerem i do tego jeszcze buraki. Straszne po prostu.
A Kiki zachęca do kolejnego wyboru.
Tak, ziemki, umówiłam się z Michaelem i teraz on dokona jednego wyboru, ponieważ Kiki już ciężko pracowała. Na pewno jest już zmęczona.
A, szczerze mówiąc, to wątpię, ponieważ Michael nigdy nie lubił występować w naszych filmikach, a Kiki bardziej to lubi. Ale zobaczymy. Jeśli Michael nie dokona wyboru, to znowu dokona go nasza Kiki.
Kolejne zadanie przeczytasz samodzielnie, ponieważ jest bardzo niezwykłe.
I tak, załóż jasne spodnie, polej wodą przód i tył, tak żeby wyglądało, jakbyś się obsikała. I tak będziesz musiała wyjść w zatłoczone miejsce. Mamo, mam pytanie, kto wymyślił to zadanie?
To takie moje niespełnione fantazje z mojego dzieciństwa. To żart z ludzi.
Poczekaj, twoje niespełnione fantazje? Miałaś fantazję, gdy byłaś dzieckiem, że jak będziesz miała córkę, dasz jej takie zadanie? Czy to tak było?
Tak naprawdę po prostu skorzystałam z pomocy przyjaciela i poradził mi, żebym dała ci właśnie takie zadanie. A teraz Michael, który z jakiegoś powodu śpi, musi dokonać wyboru.
Spójrzcie, Michael tańczy. Op, op, op.
Ogólnie przechodzimy do naszego wyboru. No co, Michael, dokonaj wyboru. A kto dokona wyboru? No kto dokona wyboru, Michael? A proszę wezwać naszą asystentkę Kiki. Kiki, krótko mówiąc, na początku postanowiła nie jeść, ale tym razem po prostu podeszła tutaj i zjadła to. Nawet nie wiem, co tutaj jest, zapomniałam. Nie!
Jej, Kiki, jesteś moim ulubionym psem na świecie. Taki mój mały pysiaczku, ty chodź tutaj do mnie.
Nicole, kolejne zadanie myślę, że naprawdę ci się spodoba. Wiem, jak bardzo lubisz zakupy. A tak?
A tak?
I teraz mamy wybór, gdzie pójdziesz zakupić wszelkiego rodzaju drobiazgi i gadżety dla siebie.
Tak, i co tutaj jest? No dobra.
Jaki mamy wybór?
Pierwsze to jakieś przedmioty użytku codziennego?
To wszystko, czego możesz potrzebować do domu.
No jasne. No i odzież. No i co to za wybór jest?
A nie chcesz ubrań?
Chcę ubrań, nie chcę towarów do domu.
No to musisz mieć nadzieję, że Kiki dokona dla ciebie bardzo dobrego wyboru.
Dobra, chodźmy.
Kiki jest gotowa, a wiecie dlaczego jest taka gotowa? Ponieważ teraz mamy coś do stracenia. Mamy tu inne smakołyki. Już się najadła i teraz chce czegoś naprawdę smacznego.
Cała się trzęsie.
I dlatego przygotowaliśmy dla niej takie smakołyki. Kiki, no wybieraj, jakie chcesz smakołyki. No dalej, dalej, co wybierzesz? Tutaj? Znowu z lewej?
Znowu z tej strony.
Tak, tak, wybierz, co sobie chcesz zjeść. Wybrała ten. A my odkrywamy...
I co tam jest?
I co tu jest? Jak myślicie? Co tutaj mamy? No co to?
Towary do domu.
Towary do domu! Nie będzie zakupów! Jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ masz mnóstwo ubrań. No co, Nicole, już stoimy przy sklepie, w którym kupimy najróżniejsze rzeczy. Ale nie byłabym sobą, gdybym pozwoliła ci iść bez utrudnienia.
O Boże. Nie.
Tak, masz dokładnie 5 minut, 5, nie więcej, aby wybrać dokładnie 5 przedmiotów.
I to w 5 minut? Przecież ja nie zdążę tego zrobić.
Okej, pierwsza wskazówka. W domu potrzebujemy papieru toaletowego. Także <laughs> zaczynamy 5 minut i biegnij.
Jakiego papieru toaletowego?
Jaki papier toaletowy?
Właściwie bez różnicy. Po prostu weź jakiś, który o, może jest na promocji.
A ten?
Zdecydowanie lubimy promocje.
To nie papier toaletowy.
To ręczniki? Tak. Ręczników nie potrzebujemy.
O, tu jest. Tylko 4 rolki, no ale trudno. Z rabatem są tylko 4 rolki. Starczy nam to na razie.
Dalej, Nicole, szukaj dalej.
Maszynka! O, tak.
O, maszynka do golenia.
Dobra, jest. To już druga rzecz. Teraz co? Już trzecia, tak? Trzeci rzecz?
Tak, dokładnie. Trzecia rzecz.
To teraz bomby do kąpieli. A gdzie je można dostać? Są bomby do kąpieli.
Tak, bomby do kąpieli.
Ta jest piękna.
A, Nicole, zapomniałam ci powiedzieć, że jeśli nie zdążysz w 5 minut, to nie kupię niczego. Jeśli nie zdołasz znaleźć przez ten czas 5 produktów, to ich nie wezmę.
Okej, mam już 3 produkty. Potrzebuję jeszcze 2.
Spójrzcie, jakie fajne bomby do kąpieli.
Czego my jeszcze potrzebujemy? Muszę pomyśleć. Czego potrzebujemy?
A czego potrzebujesz?
Balsam się skończył.
Balsam, a wy szybko piszcie w komentarzach, jakie jeszcze produkty mogłaby wziąć Nicole. Zapiszcie mnóstwo produktów, aby później było nam łatwiej dokonać wyboru.
Tu jest. To odżywka, ale może być.
Bierzemy odżywkę.
Mam 4 produkty.
4, a masz jeszcze całe 1,5 minuty. Nicole może się zrelaksować i pomyśleć.
Najchętniej bym wzięła farbę.
Farby nie.
Tak, teraz co? Róż może? Nie wiem, może być?
A czemu to?
Do polików albo błyszczyk. Tutaj są kosmetyki.
Są kosmetyki. Jeśli będzie, to to jest dobry wybór.
Chodźmy. O!
Tak, co bierzesz? Róż czy błyszczyk?
Tylko nie wiem, co właściwie wybrać. Sporo mam już tego w domu. O, ale dobra, wezmę. O, ten.
Nicole, i udało ci się.
Jest!
Gratulacje.
Czas się nie skończył, tak?
Czas się jeszcze nie skończył, a ty już to zrobiłaś. Idziemy do kasy i kupujemy 5 produktów.
Chodźmy.
No cóż, ziomki, a my wybieramy następne zadanie, które wybierzemy właśnie teraz. Bardzo często patrzę na komentarze pod twoimi zdjęciami na Instagramie. Bardzo często chcą, żebyś do nich zadzwoniła za pomocą telefonu albo łącza wideo. I takie będzie zadanie. Zadzwonić do subskrybenta przez Instagram. Jeśli będzie to możliwe, nagramy ekran. No, a Kiki zdecyduje, czy wykonamy to, czy nie.
Połączenie wideo?
Tak, wideo.
Nie no, dlaczego wideo?
Zadzwonimy przez wideo, żeby dowiedzieć się od subskrybentów, co chcę ci powiedzieć. Wiem, że jesteś nieśmiała i nie możesz znaleźć słów, ale myślę, że mogę ci w tym pomóc. No co, Kiki? Dokonaj swojego wyboru.
Dalej.
Kiki. Dlaczego ciągle tutaj? No Kiki, dlaczego tutaj? Myślałam, że tym razem wybierzesz coś innego, ale spójrzmy, co tutaj mamy. I ta karteczka mówi tak, Nicole, dzwonisz do jednego z obserwujących, którego wybierzemy losowo.
A nie możemy tego jednak jakoś zmienić? Tak się boję, stresuję się.
Nie bój się, wszyscy razem ci pomożemy.
Ogólnie, ziomki, teraz kręcimy filmik i będę musiała zadzwonić do któregoś z Subskrybentów. Napiszcie więc plusa i może do Was zadzwonię.
Tak, ale koniecznie w ciągu godziny musicie odebrać telefon od Nicole.
I tak, ziomki, mamy naprawdę mnóstwo plusów. Ale z jakiegoś powodu nie chcę tak losowo wybierać. Wybierzmy ostatnią osobę, która do mnie napisała.
Ostatnią czy pierwszą?
Ostatnią.
Ostatnią, okej.
Przejdźmy do konta tej dziewczyny. O, jak widać, wszystko jest jasne. Teraz dzwonimy.
Dzwonimy i zobaczymy reakcję.
Cześć, jesteś w filmie Kiki steruje moim życiem. Chciałam Ci w sumie zadać jedno pytanie. Jak długo mnie oglądasz? A moich 6 czy 5, czy twoich 6 lub 5?
A może 5-6 lat?
A, oglądasz 6-5 lat, gimnastykę, kiedy ją uprawiałam. No nieźle.
Super.
Z moją pomocą teraz tańczy, a wcześniej zajmowała się gimnastyką.
To bardzo miłe.
To bardzo miłe, to naprawdę super.
Zapytaj ją, czy cieszy się, że jest w filmie.
Mówiła, że się cieszy. Tak? Powiedziała, że tak. Ile masz lat? 13. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Jesteś jedyną, do której zadzwoniliśmy i odebrała. Było jeszcze 20 osób i nikt nie odebrał. Okej, dobra, miłego dnia. To co, papa? Ty już wyłączyłaś kamerę. Mama już wyłączyła kamerę. Mówi, kurczę, znowu nikt nie odpowie.
Już straciłam nadzieję.
A przedtem dzwoniliśmy chyba do 15 osób. I serio, nikt nie odpowiedział. Wszyscy odrzucali. Więc po co w ogóle pisali te plusy? No dobra, i ta dziewczyna podniosła telefon i mówię, hurra!
No cóż, Nicole, niestety wiele dziewczyn nie odebrało.
Tak właściwie ziomki, właściwie dzwoniłam do wszystkich po kolei, do wszystkich. Znaczy na początku się bałam. Zadzwoniłam najpierw i przewinęłam mnóstwo, mnóstwo stron, a potem zadzwoniłam do innej dziewczyny i myślę, no kurczę, dzwoniłam do wszystkich i nikt nie odpowiadał.
Generalnie bardzo dziwna sytuacja, dlaczego dziewczyny napisały plusy. No i niestety te dziewczyny było strasznie słabo słychać. Trochę wam opowiedzieliśmy o tym, co ona mówiła i idziemy dalej. I nasz dzień już dobiega końca. I czeka nas teraz ostatni wybór. Czym dzisiaj będziesz się zajmować?
Tym.
Tak, tak, zgadłaś!
Nie, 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 nie.
No a my zobaczymy, czy będzie to film z chipsami, czy może gimnastyka, rozgrzewka. Takie kilka wieczornych ćwiczeń, bardzo przydatnych. To na pewno byłby dobry filmik. Ale to nie ty dokonujesz wyboru, więc ciebie nie pytam.
Kiki, tego nie.
A my zaczynamy nasz wybór. No co, Kiki, twoja kolej.
Wow, Kiki, jaki nieoczekiwany ruch.
<gasps> No nie wierzę, spójrzcie, co ona zrobiła. Ona powąchała to, a wzięła dopiero stąd.
Sama zobaczę, co wybrała.
Ty spójrz, a ja ci powiem, że wiedziałam, że wybierze ten lewy i chciałam ci ułatwić zadanie, ale poszła w prawo. Teraz pokaż wszystkim, to gimnastyka, a filmu. Z chipsami nawet nie spróbowała. Nicole, no i tak to niestety wyszło.
Kiki, jak mogłaś?
A widzisz, ja to zamieniłam, ponieważ wiedziałam, że skręci prosto w lewo. Ale tym razem coś poszło nie tak. Więc przebierz się i wykonamy kilka ćwiczeń rozgrzewkowych. Przy okazji mówiłaś, że zaczęłaś już dzisiaj ćwiczyć.
Zaczęłam robić pompki, ale nie zajmować się gimnastyką.
Świetnie, teraz się tym zajmiemy.
Ach, no co, ziomki, myślę, że możemy już kończyć. Kiki nie podejmowała samych dobrych wyborów, nie wszystko mi się podobało, ale i tak wyszło nie najgorzej. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobało i 3, 2, 1, 0 jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca, nie zapomnijcie go polubić i napiszcie w komentarzach, jakie filmy chcielibyście jeszcze zobaczyć. Wszystkim pa pa!